Potrzebne będą pół metra lekkiej tkaniny lub dzianiny we wzór, do tego pół metra lekkiej, jednobarwnej dzianiny, nici idealne pod kolor, miarka, nożyce, szpilki, twój t-shirt na wzór, papier i ołówek, żelazko i oczywiście maszyna do szycia lub overlock. Ja do uszycia tej bluzki wybrałam maszynę Brother NV35. Odrysowujemy całą bluzkę na papierze. Przód i tył, formę mocno upraszczamy. Wyznaczamy linię cięcia, czyli łączenia materiałów. U mnie znalazła się ona 4 cm poniżej dekoltu. Rozcinamy formę. Na jednym z materiałów przypinamy górę, na drugim dół bluzki. Dodajemy 1 cm zapasu na szew i wycinamy. Łączymy górę i dół przodu, to samo robimy z tyłem. Zszywamy najlepiej ściegiem overlockowym lub po prostu na overlocku. Ponieważ mój materiał nie bardzo się strzępi, szyję ściegiem overlockowym nieco dalej od brzegu. Po zszyciu obcinam nadmiar materiału, dzięki czemu otrzymuję równy brzeg. Po zszyciu przeprasowujemy obie części. Przeszywam jeszcze raz po wierzchu, tym razem ściegiem prostym, żeby szew się nie odbijał. Przód i tył mamy już gotowe, teraz pora, by je połączyć. Układam obie części na sobie, tak aby ich prawe strony stykały się ze sobą. Zszywam na ramionach i po bokach. Teraz czas na wykończenie bluzki. Najpierw dekolt. Mierzę jego obwód, wycinam pasek materiału szeroki na 3 cm o długości takiej jak obwód dekoltu plus 2 cm. Zaprasowuję go na pół. Przypinam go do dekoltu tak, aby wszystkie surowe brzegi były ułożone razem, a końce łączę ze sobą. Przyszywam prostym ściegiem dookoła. Rozprasowuję i zaginam pliskę pod spód, przypinam i jeszcze raz przyszywam prostym ściegiem po wierzchu bluzki. Mierzę obwód rękawa, znów dodaję do niego 2 cm i wycinam pasek dzianiny tej długości, szeroki na 5 cm. Łączę końce, zszywam ściegiem overlockowym. Składam na pół, przypinam do rękawa i przeszywam ściegiem overlockowym. Dół wykańczam przez podwójne wywinięcie. Najpierw zawijam materiał na 6 cm, a później jeszcze zaginam go na pół. Przeszywam blisko brzegu ściegiem overlockowym. Można jeszcze przestebnować, aby szew się nie odwijał na prawą stronę. Już nic więcej. Bluzka gotowa.